W środę dziewiętnastego czerwca na uroczystej gali w Miejskim Centrum Kultury poznaliśmy kolejnych absolwentów na szóstkę. Ten prestiżowy tytuł co roku przyznawany jest uczniom kończącym naukę w szkołach podstawowych i gimnazjach, którzy osiągnęli wysokie wyniki w nauce. Uchwałą Rady Miasta podjętą w dwa tysiące drugim roku ustanowiony został honorowy tytuł Absolwent na Szóstkę, który nadaje się wybitnym uczniom, absolwentom skarżyskich placówek oświatowych do dzisiaj. Kapituła przyznająca wyróżnienie spotkała się na posiedzeniu jedenastego czerwca. W skład kapituły weszli przedstawiciele skarżyskich szkół gimnazjalnych oraz szkół podstawowych pod przewodnictwem Magdaleny Kalbarczyk, dyrektora zespołu placówek oświatowych numer dwa. Do kapituły wpłynęły trzydzieści cztery wnioski z gimnazjów oraz dwadzieścia osiem wniosków ze szkół podstawowych. Z powodów formalnych kapituła odrzuciła czternaście wniosków, zaś tytułem absolwenta na szóstkę nagrodzono czterdziestu ośmiu uczniów. Uroczystość była również okazją do wyróżnienia szkół, których uczniowie wykazali się sportową aktywnością oraz do podziękowań za wieloletnią pracę odchodzącym na emeryturę pracownikom placówek oświatowych. Uroczystość poprowadzili rzecznik prasowy Urzędu Miasta Izabela Szwagierek i kierownik Wydziału Oświaty Aneta Ferencz. Głos zabrał zastępca prezydenta Skarżyska Krzysztof Myszka, który gratulował sukcesów, jednocześnie życząc udanych wakacji.
Chciałbym z tego miejsca wszystkim Państwu serdecznie podziękować za to, co się działo w tym roku szkolnym, a szczególnie uczniom, ich rodzicom, nauczycielom, oczywiście dyrektorom placówek. Nauczyciele skarżyskich placówek są mistrzami, prowadzą uczniów za rękę, pokazują, jak najlepiej pracować, aby osiągnąć dobre wyniki. To nie nauczyciel, proszę Państwa, decyduje o tym, jakie wyniki osiągnie uczeń. Nauczyciel jest mistrzem, który prowadzi ucznia za rękę i pokazuje mu, jak najlepiej te wyniki osiągnąć. Za to serdecznie gratulacje na ręce wszystkich pedagogów, wszystkich również pracowników niepedagogicznych szkół składam na ręce dyrektorów obecnych jednostek.
Uroczyste miejskie zakończenie roku szkolnego tradycyjnie było okazją do podsumowania minionych dziesięciu miesięcy w skarżyskich szkołach, uhonorowania uczniów, którzy dzięki ciężkiej pracy osiągnęli wysokie wyniki w nauce i sporcie, podziękowania nauczycielom za zaangażowanie i wkład w kształcenie młodych skarżyszczan oraz pogratulowania rodzicom. W trakcie uroczystości przedstawione zostały wyniki egzaminów przeprowadzonych po zakończeniu szkoły podstawowej oraz na zakończenie gimnazjum.